Czy czułeś kiedyś to wrażenie, że jesteś obserwowany, że twoje słowa są przekręcane, że każdy krok, który robisz, jest oceniany przez ludzi wokół ciebie? Dzielisz się czymś osobistym, czymś prawdziwym ze swojego życia, a kilka dni później odkrywasz, że stało się to tematem, plotką, amunicją dla ludzi, o których myślałeś, że są po twojej stronie. I co gorsza, ci ludzie nie są daleko. Są tam w pracy, w rodzinie, w twoim kręgu znajomych, uśmiechają się do ciebie, niszcząc jednocześnie twój wizerunek za plecami. Czujesz zdradę, czujesz złość, czujesz to desperackie pragnienie, by się bronić, udowodnić im, że się mylą, pokazać prawdę. Ale im więcej mówisz, tym więcej dajesz im amunicji. Im więcej się bronisz, tym bardziej karmisz ten cyrk, który stworzyli wokół ciebie. I pod koniec dnia czujesz się wyczerpany, psychicznie zniszczony, z całkowicie skradzionym spokojem przez ludzi, którzy w ogóle nie powinni mieć nad tobą takiej władzy. To jest jeden z najgłębszych bólów współczesnej ludzkiej egzystencji. Życie w otoczeniu toksycznych osób, których nie możesz po prostu wyeliminować ze swojego życia. To koledzy z pracy, których musisz widywać codziennie. To członkowie rodziny, którzy pojawiają się na spotkaniach i imprezach. To znajomi z twojego kręgu, z którymi dzielisz te same przestrzenie. I ci ludzie, świadomie lub nieświadomie, żywią się chaosem, który tworzą. Kwitną na plotkach, na przekręcaniu faktów, na dramacie. A ty, próbując być dobrym człowiekiem, próbując się wytłumaczyć, próbując pokazać, kim naprawdę jesteś, tylko kopiesz coraz głębszy dół. Bo każde słowo, które wychodzi z twoich ust, staje się nową interpretacją, nową historią, nową bronią przeciwko tobie. A najbrutalniejsza prawda jest taka: nie możesz kontrolować tego, co ci ludzie mówią o tobie. Nie możesz kontrolować tego, jak interpretują twoje działania. Nie możesz ich zmusić do zobaczenia prawdy, ani do zaprzestania rozsiewania jadu. Ale jest coś, co możesz kontrolować. Coś, czego ci ludzie nigdy nie będą w stanie ci odebrać, jeśli postanowisz to chronić. Twój spokój psychiczny. I właśnie o tym musimy dzisiaj porozmawiać, ponieważ istnieje starożytna, prosta, ale niszczycielsko potężna strategia stoicka, która może opancerzyć twój umysł przed całą tą toksycznością. Nazywam to zasadą trzech ciszy. Trzy konkretne formy ciszy, które stosowane z żelazną dyscypliną czynią cię kimś nieosiągalnym dla toksycznych osób. Przestajesz być bezbronny. Przestajesz być łatwym celem. I co najważniejsze, odzyskujesz absolutną władzę nad swoim wewnętrznym spokojem. Epiktet, jeden z największych filozofów stoickich, jaki kiedykolwiek istniał, Dużą część swojego życia spędził jako niewolnik. Wiedział, co to znaczy być bezbronnym, wystawionym na widok, otoczonym ludźmi, którzy mogli go skrzywdzić bez konsekwencji. I to właśnie z tego brutalnego doświadczenia rozwinął jedne z najpotężniejszych nauk o wolności umysłu, jakie ludzkość kiedykolwiek poznała. Epiktet mówił coś, co powinno być wyryte w umyśle każdego, kto ma do czynienia z plotkami i toksycznością. Istnieją rzeczy, które są pod naszą kontrolą i rzeczy, które nie są. A kluczem do wewnętrznego spokoju jest skierowanie całej energii wyłącznie na to, co naprawdę możesz kontrolować. Co ludzie mówią o tobie, nie jest pod twoją kontrolą. Co o tobie myślą, nie jest pod twoją kontrolą. Jak interpretują twoje działania, nie jest pod twoją kontrolą. Ale twoja reakcja na to wszystko? Całkowicie pod twoją kontrolą. Twoje słowa? Pod twoją kontrolą. Twoja energia psychiczna? Pod twoją kontrolą. Twój wewnętrzny spokój? Całkowicie pod twoją kontrolą. I oto mentalna rewolucja, którą przynosi Epiktet. Kiedy w końcu zaakceptujesz, że nie możesz kontrolować narracji, którą tworzą o tobie inni, przestajesz marnować energię na próby. Przestajesz się bronić, przestajesz się usprawiedliwiać, przestajesz karmić system, który został zaprojektowany, aby wyssać twój spokój. A kiedy to robisz, dzieje się coś niezwykłego. Stajesz się wolny. Ponieważ jedynym powodem, dla którego plotka i toksyczność mają nad tobą władzę, jest to, że ty dajesz im tę władzę. Odpowiadasz, reagujesz, denerwujesz się, wchodzisz do gry. I w momencie, gdy decydujesz, że nie będziesz już w to grać, ta gra całkowicie traci swój efekt. Ale wiem, co teraz myślisz. Dobrze, rozumiem teorię, ale jak mam to zrobić w praktyce? Jak po prostu ignorować, gdy ktoś rozsiewa kłamstwa na mój temat? Jak zachować spokój, gdy ludzie, których znam, niszczą moją reputację? I tu wkracza zasada trzeciej ciszy, ponieważ cisza nie jest biernością, cisza nie jest słabością. Cisza nie oznacza, że akceptujesz to, co się dzieje. Cisza stosowana strategicznie jest najpotężniejszą bronią, jakiej możesz użyć przeciwko toksyczności, ponieważ o ile słowa można przekręcić, ciszy nie można. O ile reakcje mogą być użyte przeciwko tobie, brak reakcji nie może. A kiedy opanujesz te trzy specyficzne rodzaje ciszy, stajesz się całkowicie opancerzony przed chaosem, który toksyczne osoby próbują stworzyć w twoim życiu. Pierwsza cisza to ta, którą nazywam ciszą braku reakcji. I ta jest być może najtrudniejsza do opanowania, ponieważ jest sprzeczna ze wszystkimi twoimi ludzkimi instynktami.
Kiedy ktoś źle o tobie mówi, kiedy odkrywasz, że rozsiewają plotki, kiedy czujesz, że jesteś niesprawiedliwie traktowany, każda komórka twojego ciała krzyczy, żebyś zareagował, żebyś się skonfrontował, żebyś udowodnił, że się mylą. Ale oto prawda, którą musisz zrozumieć. Twoja reakcja jest dokładnie tym, czego ci ludzie chcą. Ponieważ kiedy reagujesz, kiedy się bronisz, kiedy wchodzisz w konflikt, walidujesz ich narrację. Pokazujesz, że cię to dotknęło. Pokazujesz, że mają nad tobą władzę. I co gorsza, dajesz im więcej materiału do kontynuowania historii. Bo teraz to nie jest tylko pierwotna plotka. Teraz to jest twoja reakcja na plotkę. Teraz to jest to, jak się zdenerwowałeś, jak się broniłeś, jak straciłeś kontrolę. Epiktet uczył, że nie zdarzenia niepokoją ludzi, ale ich pogląd na te zdarzenia. Plotka sama w sobie nie ma nad tobą żadnej mocy. To tylko powietrze wychodzące z ust innej osoby. To tylko słowa bez treści. To, co ma moc, to znaczenie, jakie przypisujesz tym słowom. A kiedy reagujesz emocjonalnie, kiedy pozwalasz, by to zniszczyło twój spokój, przypisujesz znaczenie, na które ta rzecz po prostu nie zasługuje. Nadajesz ważność czemuś, co powinno być całkowicie nieistotne dla twojego wewnętrznego życia. Cisza braku reakcji to ty świadomie decydujesz, że nie będziesz karmić tego cyrku. Kiedy ktoś cię prowokuje, kiedy dociera do ciebie z plotką, kiedy próbuje cię skłonić do reakcji, ty po prostu nie wchodzisz w to. Słuchasz, obserwujesz, ale nie reagujesz emocjonalnie. Nie dajesz im satysfakcji zobaczenia, że udało im się tobą wstrząsnąć. I to nie jest udawanie. To nie jest ukrywanie emocji. To jest twoje szczere uznanie, że ta sytuacja nie zasługuje na twoją energię emocjonalną, ponieważ zrozumiałeś, że twój spokój psychiczny jest więcej wart niż udowadnianie czegokolwiek komukolwiek. I oto co się dzieje, gdy konsekwentnie stosujesz tę ciszę, ludzie po prostu przestają, ponieważ plotki i toksyczność żywią się reakcją. Kiedy nie ma reakcji, kiedy nie ma dramatu, kiedy nie ma konfliktu, sprawa umiera naturalnie. Toksyczni ludzie tracą zainteresowanie, bo przestajesz być zabawny. Przestajesz być łatwym celem. Stajesz się nieosiągalny. I podczas gdy oni tam są, próbując wywołać dramat, ty jesteś tutaj, w całkowitym spokoju, żyjesz swoim życiem, skupiony na tym, co naprawdę się liczy. Druga cisza to cisza braku obrony. I ta jest równie potężna, ponieważ atakuje bezpośrednio przyczynę problemu. Kiedy się bronisz, kiedy próbujesz wyjaśnić swoją wersję, kiedy czujesz, że musisz udowodnić prawdę, działasz pod wpływem niebezpiecznego, ograniczającego przekonania.
Przekonania, że potrzebujesz aprobaty tych ludzi. Przekonania, że musisz, aby oni zobaczyli, kim naprawdę jesteś. Przekonania, że twój spokój zależy od tego, czy zaakceptują twoją prawdę. Ale oto pytanie, które wszystko zmieni. Dlaczego potrzebujesz, aby toksyczni ludzie cię zrozumieli? Dlaczego potrzebujesz aprobaty kogoś, kto rozsiewa jad? Dlaczego twój wewnętrzny spokój zależy od opinii kogoś, kto wyraźnie nie ma na myśli twojego dobra? Epiktet mówił o tym wprost. Powiedział, że jeśli zaczniesz działać dla aprobaty innych, szybko staniesz się ich niewolnikiem. Ponieważ nie ma limitu, jak bardzo będziesz musiał się dostosowywać, wyjaśniać, bronić, aby spróbować utrzymać tę aprobatę. I co gorsza, w przypadku toksycznych ludzi, bez względu na to, jak bardzo się bronisz, bez względu na to, jak jasna jest twoja prawda, zawsze znajdą sposób, by ją zniekształcić. Ponieważ problemem nigdy nie byłeś ty. Problem jest w nich. I nie możesz naprawić tego, co jest zepsute w innej osobie, broniąc się lepiej lub wyjaśniając się jaśniej. Cisza braku obrony to ty uznajesz, że nic nie jesteś winien tym ludziom. Nie jesteś im winien wyjaśnień. Nie jesteś winien usprawiedliwień. Nie musisz udowadniać swojej niewinności ani swojej prawdy. Ponieważ ludzie, którzy naprawdę się liczą, ludzie, którzy cię naprawdę znają, oni już wiedzą, kim jesteś. Nie potrzebują, abyś się bronił, ponieważ nigdy w ciebie nie wątpili. A ludzie, którzy wierzą w plotki, którzy żywią się toksycznością, nie są tymi, których opinia powinna mieć dla ciebie znaczenie. I oto najbardziej wyzwalająca część tej ciszy. Kiedy przestajesz się bronić, przestajesz dawać władzę narracji, ponieważ obrona implikuje, że jest coś do obrony. Obrona implikuje, że oskarżenie ma jakąś wartość. Ale kiedy po prostu się nie bronisz, kiedy żyjesz swoim życiem z godnością, nie potrzebując nikomu tego udowadniać, plotka całkowicie traci swoją siłę. Ponieważ nie ma nic, co podtrzymałoby historię, gdy ty nie karmisz jej swoimi desperackimi próbami wyjaśnienia się. Wyobraź sobie scenę. Ktoś rozsiewa kłamstwo na twój temat. Ludzie przychodzą do ciebie, oczekując dramatu, oczekując, że się wściekniesz, oczekując twojej namiętnej obrony. A ty po prostu nie reagujesz, nie bronisz się. Nadal jesteś dokładnie tym, kim jesteś, robisz dokładnie to, co robisz, żyjąc z tą samą godnością, co zawsze. Bez dramatu, bez wyjaśnień, bez desperackich obron. Co się dzieje? Historia umiera, ponieważ bez paliwa, bez reakcji, bez obrony do zniekształcenia nie ma nic, co utrzymałoby ogień. A toksyczni ludzie idą dalej, bo przestałeś być interesujący.
Trzecia cisza, i być może najbardziej strategiczna ze wszystkich, to cisza braku ekspozycji. I ta dotyczy ochrony zapobiegawczej, ponieważ do tej pory mówiliśmy o tym, jak radzić sobie z plotkami i toksycznością, gdy już się wydarzyły. Ale co by było, gdybyś mógł uniknąć większości tych sytuacji na samym początku? Co by było, gdybyś mógł stać się tak strategiczny w kwestii tego, czym się dzielisz, że toksyczni ludzie po prostu nie mieliby dostępu do informacji, których mogliby użyć przeciwko tobie? Epiktet uczył, że mądry jest ten, kto rozpoznaje, gdzie jest niebezpieczeństwo i działa zgodnie z tym, a w nowoczesnym świecie otoczonym ludźmi, których nie możesz po prostu usunąć ze swojego życia, toksycznych ludzi z powierzchni ziemi, ale na uodpornieniu się na ich toksyczność. Ponieważ oto ostateczna prawda, którą musisz sobie przyswoić. Nie możesz kontrolować ludzi, nie możesz ich zmusić, by stali się lepsi. Nie możesz im przeszkodzić w plotkowaniu, przekręcaniu, byciu toksycznymi. Ale masz absolutną kontrolę nad tym, jak na to reagujesz. Masz kontrolę nad swoimi reakcjami. Masz kontrolę nad swoimi obronami. Masz kontrolę nad tym, co eksponujesz. A kiedy opanujesz te trzy rodzaje ciszy, kiedy zastosujesz je z konsekwentną dyscypliną, dzieje się coś niezwykłego. Stajesz się całkowicie wolny. Wolny od potrzeby aprobaty, wolny od więzienia emocjonalnej reakcji, wolny od błędnego koła obrony i usprawiedliwień, wolny od psychicznego wyczerpania, które wynika z próby kontrolowania narracji, których nigdy nie byłeś w stanie kontrolować. I w tej wolności odnajdujesz spokój tak głęboki, że żadna plotka, żadna toksyczność, żadna osoba o złych intencjach nie jest w stanie go dotknąć. Ponieważ zrozumiałeś, że twój spokój nie zależy od ciszy innych. Twój spokój zależy od twojej własnej, strategicznej ciszy. Pozwól, że dam ci praktyczny plan, krok po kroku, jak zacząć to wdrażać już dziś, teraz, w swoim prawdziwym życiu. Po pierwsze, zidentyfikuj toksyczne osoby wokół siebie. Już wiesz, kim one są. To te, które zawsze są w centrum dramatu. Te, o których dowiadujesz się, że obgadują cię za plecami. Te, które zadają natarczywe pytania nie dlatego, że się troszczą, ale dlatego, że chcą materiału. Zidentyfikuj te osoby wyraźnie w swoim umyśle. Po drugie, kiedy jesteś blisko tych osób, świadomie aktywuj ciszę braku ekspozycji. Bądź uprzejmy, bądź serdeczny, ale nie dziel się niczym osobistym. Niczym na temat swoich planów, wyzwań, emocji. Utrzymuj rozmowę powierzchowną i bezpieczną. Nie musisz być niegrzeczny, musisz być tylko strategiczny.
Po trzecie, gdy ci ludzie spróbują cię sprowokować, gdy spróbują cię skłonić do reakcji, gdy poczujesz tę falę złości lub chęci obrony narastającą, zatrzymaj się, weź oddech i pamiętaj, nie musisz reagować. Zastosuj ciszę braku reakcji. Obserwuj prowokację, uznaj w myślach, że ma ona miejsce, ale nie dawaj im energii emocjonalnej, której szukają. I po czwarte, gdy dotrze do ciebie jakaś plotka, gdy ktoś ci powie, co o tobie mówią, gdy poczujesz to desperackie pragnienie, by się bronić, wyjaśnić swoją wersję, udowodnić prawdę, zastosuj ciszę braku obrony. Po prostu podziękuj za informację i żyj dalej swoim życiem z godnością. Nie wchodź w grę usprawiedliwiania się przed ludźmi, którzy już postanowili uwierzyć w najgorsze. I oto, co się stanie, gdy będziesz to robić konsekwentnie. Przez pierwsze dni będzie trudno, ponieważ poczujesz naglącą potrzebę zareagowania, obrony, wyjaśnienia. Twoje ego będzie krzyczeć, że musisz coś udowodnić. Ale opieraj się, zachowaj ciszę, a po kilku tygodniach zaczniesz zauważać zmiany. Toksyczni ludzie zaczną cię mniej szukać. Plotki na twój temat ucichną, ponieważ nie ma reakcji, która by je karmiła. I poczujesz, że twój spokój psychiczny powraca. Będziesz lepiej spać. Obudzisz się bez tego ciężaru na piersi. Przestaniesz rozpamiętywać, co ludzie mówią lub myślą o tobie, ponieważ w końcu zrozumiałeś, że to po prostu nie ma znaczenia. A po kilku miesiącach praktykowania tych trzech rodzajów ciszy wydarzy się coś jeszcze głębszego. Spojrzysz wstecz i zdasz sobie sprawę, że nie jesteś już tą samą osobą. Stałeś się kimś, kogo nie mogą wstrząsnąć plotki. Kimś, kto nie potrzebuje zewnętrznej aprobaty, aby mieć wewnętrzny spokój. Kimś, kto żyje z godnością nie dlatego, że musi coś udowadniać, ale dlatego, że po prostu taki jest. I w tym momencie zrozumiesz, co Epiktet miał na myśli, mówiąc, że prawdziwa wolność polega na niebyciu niewolnikiem opinii innych. Ponieważ życie jest zbyt krótkie, by marnować energię psychiczną, wewnętrzny spokój, cenny czas na próby kontrolowania tego, co myślą lub mówią o tobie toksyczni ludzie. Ci ludzie będą nadal tacy, jacy są, niezależnie od tego, co zrobisz. Ale ty nie musisz nadal być kimś, kto jest przez nich dotknięty. Możesz wybrać właśnie teraz stać się kimś, kto jest ponad tym. Kimś, kto zrozumiał, że strategiczna cisza nie jest słabością, jest najpotężniejszą bronią przeciwko toksyczności. Kimś, kto uznał, że wewnętrzny spokój nie jest czymś, co osiągasz, zmieniając świat wokół siebie, ale czymś, co osiągasz, zmieniając sposób, w jaki odnosisz się do tego świata.
A kiedy w końcu to sobie przyswoisz, kiedy te trzy rodzaje ciszy staną się naturalną częścią twojego działania w świecie, doświadczysz wolności, której większość ludzi nigdy nie pozna. Bo podczas gdy oni są uwięzieni w nieskończonym cyklu reakcji, obrony i ekspozycji, ty jesteś tutaj, w całkowitym spokoju, skupiony na tym, co naprawdę ważne, budując życie, jakiego pragniesz, otoczony tylko ludźmi, którzy zasługują na to, by być blisko ciebie. A toksyczni ludzie? Będą nadal tam, próbując wywołać dramat, próbując rozsiewać jad, ale ty nawet tego nie zauważysz, ponieważ stałeś się odporny, stałeś się wolny, opanowałeś swój własny umysł. Więc powiedz mi w komentarzach, która z tych trzech form ciszy jest dla ciebie najtrudniejsza do zastosowania teraz? Czy jest to cisza braku reakcji, gdy ktoś cię prowokuje? Czy jest to cisza braku obrony, gdy czujesz, że musisz się usprawiedliwić? Czy jest to cisza braku ekspozycji, chroniąca twoje życie przed ludźmi, którzy nie zasługują na dostęp do niego? A jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli przeczytałeś to wszystko i poczułeś, że to jest dokładnie to, czego potrzebujesz, to musisz zasubskrybować ten kanał teraz. Bo tutaj nie ma pustej rozrywki, tutaj nie ma powierzchownej samopomocy. Tutaj uczysz się prawdziwej, praktycznej, transformującej filozofii stoickiej, zastosowanej do brutalnych wyzwań współczesnego życia. Uczysz się panować nad swoim umysłem, chronić swój spokój i stawać się naprawdę wolnym. Naciśnij ten przycisk subskrypcji, włącz dzwonek, a wyruszymy razem w tę podróż mentalnej transformacji. Ponieważ twoja wolność czeka, a zaczyna się od przejęcia przez ciebie absolutnej kontroli nad własnym umysłem.